Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu. Już jest połowa dnia, to prawda, ale myślę sobie, to nic, bo mam trochę rzeczy dzisiaj do zrobienia, a wiecie jak to jest, najlepiej nagrywać vlogi, jak się coś ma do zrobienia. Jutro są urodziny mojego synka, jest dzisiaj sobota, my przylecieliśmy z Polski w środę, także mam trochę rzeczy do ogarnięcia. Możecie się mnie, e, możecie się zastanawiać, dlaczego znowu nagrywam albo z samochodu, albo ze sklepów, ale wiecie co, e, w domu u mnie jest pełna chata, prawie, bo nie ma Kory. Kora jest w Polsce wciąż. Ale wiecie, chłopcy się bawią i sobie żyją tam. Nie chcę nikomu wchodzić kamerą w buzię, więc e, dam im spokój. Chłopcy sobie skaczą na takim, mamy taki dmuchany zamek mały, akurat się mieści w ogrodzie, także sobie skaczą. Peter sobie odpoczywa, mała idzie spać. Także nagrywam spoza domu, żeby ani ich nie krępować, ani, ani siebie właściwie. A mówię, muszę obskoczyć parę sklepów, bo właśnie jutro są urodziny mojego młodszego synka. Będzie miał pięć lat i muszę kupić tort. I muszę odebrać kilka prezentów z, ze sklepu, który się nazywa Argos, bo to jest fantastyczny sklep do tego, żeby właśnie nadrobić takie na ostatnią chwilę różne rzeczy. No, szczerze mówiąc, czas mi trochę uciekł i tam to jest taki sklep, który jest zamówienia katalogowe. Jest fizycznie, ale tam się głównie odbiera tylko rzeczy albo oddaje z powrotem, ale jest gorąco, mam zamknięte okno. E, także muszę pojechać tam odebrać kilka rzeczy, poje-, pojedziecie ze mną. Muszę zajść do jeszcze sklepu obok, zobaczyć, czy może coś tam jest też. Powiem wam za chwilę, co kupiłam, ale muszę się streszczać stąd, bo to jest naprawdę, aż topię się cała. A jeśli chodzi o tort, to nawet nie będę kłamać, ani oszukiwać, że go będę piekła, bo po prostu nie będę go piekła. Nie lubię takich rzeczy, nie umiem takich rzeczy robić, więc nie będę spędzała całego dnia teraz e, próbując upiec tort. Po prostu go kupię. Kupię go w supermarkecie, bo słuchajcie, nie stać mnie na takie torty, które robią e, cukiernicy. Są przepiękne, ale słuchajcie, ja mam czwórkę dzieci, takie torty kosztują osiemdziesiąt funtów. Ja nie chcę po prostu stać i płakać, krojąc go, albo nie chcąc go pokroić, bo wydałam na nią, na niego fortunę, a czwórka dzieci, jeszcze nas dwójka dorosłych, wiecie o co chodzi i tak co chwilę takie torty kupować, po prostu wolę wydać te pieniądze na coś innego. Właśnie może gdybym miała jedno dziecko, to czułabym taką raz w roku można, a tak to już nie jest raz w roku, to jest co chwilę. Także ja pojadę kupić, a mój synek będzie tak samo szczęśliwy widząc tort za osiem funtów, jakby był widząc za osiemdziesiąt. Pojedziecie ze mną, pokażę wam, jaki jest wybór.
Dobra, dojechałam do o, sklepów. Tam jest Argos właśnie, tam jest taka duża hala. Nie wiem, czy mi się uda w środku nagrać telefonem, może żeby wam pokazać, tam nic takiego nie ma. I tutaj jeszcze do tego zajdę, tutaj jest ten sklep, już byłam w nim przed wyjazdem też, zresztą często tu jestem, to jest taki sklep, w którym można dorwać fajne okazje. Wiecie, takie po prostu produkty do domu, albo zupełnie, zupełnie, albo zabawki, różne takie, takie pierdy, wszystko tam jest, trochę taniej czasami. Także tam zajdę zobaczyć, czy są jakieś zabawki jeszcze. E, słuchajcie, w ogóle mój system jest taki, że dla chłopców, jak są urodziny, kupujemy podwójne prezenty. To znaczy, że oboje chłopców dostają prezenty na ich urodziny. To znaczy, jak ma na przykład Jack urodziny, to Colin też dostaje prezenty i zazwyczaj są to takie same prezenty. Może nie, czasami jest pojedyncze, że tylko na przykład e, jubilant dostanie coś, a drugi. Więc jestem podekscytowana. Jutro pójdziemy sobie na trampolinę, a po trampolinach pójdziemy sobie na obiad i będziemy tak celebrować właśnie e, Jacka urodziny. A dzisiaj w ogóle mam na sobie spódnicę. Bardzo rzadko mam na sobie spódnicę, ale kupiłam sobie ją w tym celu, żeby nosić trochę częściej, więc mam. Powiem wam, że przez to, że nie noszę zbyt często, czuję się trochę dziwnie, ale chciałabym nosić trochę częściej spódnice i sukienki, także od czegoś trzeba zacząć. Dobra, pokażę wam, e, co kupiłam w tym Argosie. Tu jest hulajnoga właśnie dla Jacka, taka batmanowska. Sorry za bałagan, mam torby też tu w bagażnik. E, tu mam drugą dla Colina, Avengers. Tu właśnie dla Jacka jeszcze mam taki lunchbag T N T z Minecrafta, bo misiek po wakacjach już idzie do szkoły. W środku jest butelka jeszcze, też w takim samym, takim samym wzorze. Tutaj jest tak na ukos ta butelka. Jeszcze dalej są takie figurki z Minecrafta, bo chłopcy teraz bardzo lubią grać w Minecrafta. Tu mam dwa helikoptery. Dwa helikoptery zdalnie sterowane. Dwa zestawy pościeli, takiej właśnie, takie same. Widzicie, drugi jest tu. Także zajdę właśnie jeszcze do tego B and M tu obok, zobaczyć, czy jeszcze coś jest z Minecrafta, ale ogólnie rzecz biorąc, to wydaje mi się, że wystarczy. Pani jak odbierałam rzeczy, to się pytała mnie... O, spadło mi. Pani jak odbierałam rzeczy, to się mnie pytała, czy są czyjeś urodziny. I mówię, tak, mojego synka jutro. A ona mówi, o, mam nadzieję, że będzie miał bardzo ład-, bardzo miłe urodziny. Boże, jakie to jest przy-, przyjemne, jak to jest miłe, jakie to jest inne w porównaniu z tym, jak się idzie na przykład do Biedronki, a tam pani po prostu na ciebie patrzy, winiła cię za swój los. Spójrzcie, jest coś Minecraftowego. Ile to kosztuje? trzynaście funtów. Jezu. Już taki ładny. A cena? Nie wiem.
E, w sklepie przed chwilą widziałam faceta, który był tak fajnie ubrany, miał trampki, zieloną koszulkę, na to taką niebieską bluzę z kapturem i kilt. O wow, nie wiem, czy był w trakcie e, czegoś, czy na coś szedł lub skądś wracał, ale, albo czy to był jego zwykły dzień, ale tak bym chciała, żeby więcej osób na co dzień nosiło kilty. Ja też sobie wyobrażałam, że wszyscy w Szkocji chodzą w kiltach, to nieprawda. Chociaż bardzo bym sobie tego życzyła. No cóż, ale fajnie wygląda, fajnie było zobaczyć kogoś w kilcie. <laughs> Pokażę wam zaraz, co kupiłam. Będę wypakowywać z torby, bo wezmę ją jeszcze do e, sklepu po, po tort. Słuchajcie, kupiłam takie dwa pluszaki, już kiedyś chciałam je kupić. Ja wiem, że niektórzy mogą powiedzieć, o, po co pluszaki, jakie... Że ja wiem, że e, pluszaki to jest też kontrowersyjny temat, no bo jedni je lubią, drudzy nienawidzą. Moi chłopcy mają wybrane tylko pluszaki, nie takie bezsensowne jakieś tam misia. I je akurat bardzo lubią, jeszcze są w takim wieku, w którym bardzo je lubią, także takie dwa, one się tutaj na łapkach łączą, także mogą sobie im wisieć na przykład koło łóżka, czy cokolwiek, koło szyi. <laughs> Takie dwa misie. Tu jeszcze takie dwa zestawy do baniek, takie dwa pistolety. One tak wyglądają, że ja nie mam zbyt y, wielkich nadziei, jeśli chodzi o ich trwałość, ale przynajmniej niech się chwilę pobawią. Ojejku, chodzi tu o zabawę. Tutaj jeszcze kupiłam takie coś, e, staromodne, proszę was, e, taka staromodna gra, prawda? Wszyscy wiedzą, co to jest. A jeszcze dla Grace kupiłam, tak, bo zobaczyłam taką piłkę. Moja mama kupiła bardzo fajną piłkę. Wiecie, co się teraz kapnęłam, że chyba taką już kupiłam. Ja chyba taką już mam. Albo przynajmniej moi chłopcy mieli. Ja wiem, że ja już taką miałam, tylko nie teraz, nie pamiętam. Kosztowała dwa pięćdziesiąt, więc myślę sobie, weźmie. Ona się, ona jest teraz w takim wieku, że właśnie taka zabawka będzie fajna, bo będzie mogła sobie chwycić i tam coś tam brzęczy. Także ekstra. I jeszcze takie do kąpieli. Ja właściwie nie lubię tych kaczuszek ani nic takiego, bo wiadomo, co tam się dzieje w środku. Też kosztował dwa pięćdziesiąt. Flamingów wcześniej nie widziałam, po prostu urzekło mnie, urzekło mnie. I mówię, ona też jest teraz w takim wieku, że takie coś będzie po prostu sprawiało jej bardzo dużo frajdy, więc kupiłam jej takie flamingi. I jeszcze sobie kupiłam em, takie coś do łapania kolorów. No zobaczymy. Już są ciuchy do szkoły, mundurki już można kupić. Dobra, chwila prawdy, sprawdźmy, co my tu mamy. Ostatnio, jak potrzebowałam tort, to był całkiem duży wybór. Tym razem nie potrzebuję tortu do przedszkola, no bo mamy wakacje. Wsadzę sobie torby. torby. Sprawdźmy.
Spider-Man. Ile on kosztuje? Nie jest napisane, tu Maltesers jedenaście pięćdziesiąt. Mogłabym zeskanować i sprawdzić, to wszystko kosztuje około dyszki. No chociaż trochę droższe są te torty niż ostatnio, powiem szczerze. Jestem pewna, że gdzieś tak mniej więcej o funta dwa są droższe niż były. O, taki miałam dla Colina ostatnio. Tutaj Batman. O! Jurassic Park, ciekawe. Sonic. A tutaj jest e, taki tort, który wygląda jak nuggetsy. I tutaj jest... I tutaj jest taki, taki tort. Taki podwójny dla dziewczynki. Taki jakby ktoś lubił football, Celtic and Rangers. I tutaj Xbox. Szczerze powiedziawszy, to e, taki byłby najbardziej odpowiedni, jeśli chodzi o ostatnie czasy. O, fidget spinner cake. Tutaj Pokemony. Tutaj jagodowy. Tutaj taki. Belgijska czekolada z pomarańczą. Tutaj są takie babeczki, cupcakes. Jeszcze taki bardziej. A tu można kupić sobie taki tort pusty. Widzicie? I wydrukować sobie zdjęcie na niego. Zapomniałam o tym. Hmm. I taki tort kosztuje osiemnaście funtów za duży. Ile ten duży ma różnicy? A ten jest dosyć spory. Tak wygląda w środku. Ma czterdzieści porcji. Nie ma tutaj wagi na tych. A ten mniejszy ma dwadzieścia dwie porcje. I kosztuje czternaście. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajny, fajny pomysł, ale nie przygotowałam się. Ja się zastanowię właściwie. Nie wiem, jak się to używa. Kupiłam już tort, zaraz wam pokażę, ale przypomniało mi się, że nie mam żadnej dekoracji, balonów i tak dalej. Więc zajdę sobie do funciaka i kupię numer pięć.
Mam już balony i wiecie, o czym sobie znowu przypomniałam? Że nie zrobiłam mu żadnego zdjęcia na piąte urodziny, co oznacza, że muszę wrócić do domu i go zgarnąć do parku czy gdzieś na jakieś szybkie zdjęcie, żeby mieć gotowe na jutro. Czemu ja sobie przypominam o takich rzeczach na ostatnią chwilę, nie mam pojęcia. Dlaczego ja o tym nie pamiętam wcześniej? Zawsze tak jest, na przykład jak są jakieś dni, jakieś tam czegoś tam, też nigdy o tym nie pamiętam. Zawsze chciałabym być przygotowana, a kurde, przypominam sobie dopiero, jak ktoś inny coś wrzuca. Pokażę wam, jaki tort wybrałam. Znowu kupiłam koperek. E, kupiłam ten kontroler od Xboxa. Myślę, że się bardzo ucieszy. A w funciaku kupiłam plastry, bo ostatnio potrzebowałam i nie miałam. Skaleczyłam sobie palec wczoraj. No, chciałam rozdzielić dwa ostrza od mojego e, takiego blendera i kurczę się zacięłam. I tutaj mam balony. Nie wiem, jak one wyglądają, ale podobają mi się kolory. Dalej mam numer pięć, co chyba za chwilę będziemy używać w parku na zdjęcia. Do tego kupiłam niebieskie balony, chociaż e, takie, takie balony, które się odbija na gumce, wiecie. Glow sticks. Świeczki takie, tym razem takie. Nie było numerka żadnego innego oprócz dziewiątki, co jest dla mnie dziwne. No i to wszystko. Lecę do domu, bo na zdjęcia trzeba jechać. Idziemy do lasu zrobić kilka zdjęć, tak jak mówiłam. Mały już jest przygotowany. Gdzie on jest? Nic nie widzę w tym odbiciu. Jackie! Spójrzcie tylko na ten horror. Straszne, nie? Jesteśmy w moim ulubionym lesie. Jak ja lubię, jak jest tak gęsto. Chyba to mi przeszkadzało w Dębnowskim Parku, że jest po prostu tak nic. Po prostu jest jedno wielkie nic. Kilka ławek jeszcze nie robi magii. A tutaj patrzcie, jaki czad. Piękne jest to miejsce. Tu w moim magicznym miejscu, patrz, jak się światło odbija od tej piątki. Misiek mój pozuje, a piątka robi co chce. Jak tu ślicznie.
Jesteśmy już w domu od jakiegoś czasu. Chodzę i sprzątam, tylko ogarniam, bo wiecie jak to jest. Tu tam coś leży, tu tam coś leży, u mnie też jest bardzo dużo rzeczy w ogóle wszędzie. Więc muszę to ogarnąć, żeby umysł mój mógł pracować. Chciałam edytować zdjęcie, ale nie wiem, czy mi się uda teraz, czy później. Pokażę wam, jak to zdjęcie wyszło. Jak mi się uda teraz to zrobić, to nagram, a jak nie, to tylko wam pokażę zdjęcie. Nie jestem pewna, czy będę nagrywać dalej dzisiaj, bo po prostu nie wiem, czy będę już sama i swobodnie mogła to robić. Więc jeśli tak, to nie usłyszycie tej historii, a jeśli mi się nie udało, to znaczy, że usłyszeliście ją. I tym samym chciałam się z wami pożegnać. Dzisiejszy vlog był taki, wiecie, trochę zakupowy bardziej niż cokolwiek innego. No tak akurat wyszło, tak akurat wyszło. Jutro wielki dzień dla mojego synka. Zostało mi jeszcze pakowanie prezentów, co jest czynnością, której nienawidzę. Ja wiem, że o, biedna ja, biedna ja, muszę po, po, popakować prezenty. Może mi się uda część wsadzić w torebki, które mam, a jak nie, no to będę musiała lecieć z papierem. Ale to już jak chłopcy i Grace pójdą spać, wtedy sobie z tym usiądę. Mówię, to nie jest czynność, którą lubię robić, więc... Tak czy siak, dziękuję wam bardzo za oglądanie, dziękuję, że zostaliście do końca i do następnego.